Szosa. Na rowerze spędzam statystycznie jakieś 2 tygodnie w roku jazdy non-stop bez zatrzymywania się, więc nie jest mi obojętne, co się wokół mnie na drodze dzieje. Głównie na szosie. I choć jeździłem rowerem po drogach wielu krajów Europy i Ameryki, to ze smutkiem, a nawet rozpaczą muszę napisać, że nigdzie nie ma takiego chamstwa na drodze jak w Polsce. Pamiętam dwutygodniową jazdę rowerem przez Portugalię i Hiszpanię, gdzie każdy kierowca traktował nas jak święte krowy, ustępując pierwszeństwa, nie wyprzedzając w ryzykownym miejscu, cierpliwie wlokąc się za nami przez kilka kilometrów, jeśli akurat nie dało się wyprzedzić. Wszędzie tak jest, tylko nie u nas. Mój przyjaciel Jacek Tarasek świadkiem. Zresztą zaraz po powrocie do Polski wsiadłem oczywiście na rower i nie ujechałem specjalnie daleko, bo w okolicach Nowego Sącza jakiś neandertalczyk swoim wielkim autem zatrąbił mi za plecami tak, że niemal nie zdmuchnął mnie z roweru. Spieszyło mu się, a ja jechałem drogą, której on wydawał się jedynym właścicielem. Chwilę potem jakiś bezmózg jadący z naprzeciwka walił 150 km na godzinę wprost na mnie, wyprzedzając na trzeciego i nie zwracał uwagi, że jadę drugim pasem. Życie uratowało mi nurkowanie do przydrożnego rowu. Specjalistkami od wyprzedzania kolarzy są panie, mówiąc delikatnie, z małych miejscowości, siadające za kierownicą raz w tygodniu. Rowerzysta to prawdopodobnie, oprócz biegnącego psa, jedyny poruszający się obiekt, który potrafią wyprzedzić. Dlatego dla podniesienia sobie poziomu samoakceptacji także kierowczynie wyprzedzają z ułańską fantazją, by zaraz potem skręcić w prawo, dzięki czemu kolarz wbija im się w prawą burtę. Zero wyobraźni. I tak kilka razy dziennie, codziennie. I tak od lat. Nie obraźcie się zatem kierowcy poruszający się po sądeckich drogach, ale wykorzystam okazję i napiszę to do bólu szczerze. Spora część z was za kierownicą to dzicz z epoki kamienia łupanego. Nie nadajecie się do życia w społeczności kierowców. Prezentujecie pszenno-buraczane maniery i gdyby to ode mnie zależało, to nie pozwoliłbym wam kierować furmanką na polnej drodze, bo tamtędy też jeżdżą ludzie na rowerach i moglibyście im zrobić krzywdę. Oczywiście mam pewność, że po tym, co kilka linijek wyżej napisałem, nic się nie zmieni, bo drogowa dzicz i tak niczego nie czyta, więc jakim sposobem akurat ta książka miałaby im wpaść w łapy zaciśnięte na kierownicy? Oni czytają tylko szybkościomierz w swoim samochodzie. Kiedyś w Nowym Jorku dla kolarskiego eksperymentu przejechałem na rowerze jednokierunkowy Broadway. Kilkanaście kilometrów pod prąd przy całkowitej akceptacji armii wystających na każdym skrzyżowaniu policjantów. Mało tego, wyjeżdżający z bocznych ulic kierowcy wielkich samochodów ustępowali mi pierwszeństwa, choć to oni mieli zielone światło, a mnie w tym miejscu nie miało prawa być. Zakończyłem to doświadczenie z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony kolarz traktowany przez kierowców jak nietykalny musi się czuć mile połechtany w przerzutkę, ale z drugiej strony powstaje pytanie, czy amerykańska demokracja nie idzie za daleko, pozwalając wariatom na rowerach na robienie sobie jaj z dobrego wuja sama.
Czasami ludzie łapią się za głowę i pytają, jak to możliwe, że jeżdżę rowerem z Bobowej do Nowego Sącza. Przecież to ponad 30 kilometrów. Ano jeżdżę, ale tylko w ramach rozgrzewki, bo w Nowym Sączu zaczyna się prawdziwy trening z zaprzyjaźnionymi kolarzami. Jedziemy sobie jakąś małą rundkę, na przykład Doliną Popradu i wracamy do Sącza. Chłopaki skręcają do domów, a ja w ramach roztrenowania kręcę do Bobowej. Wyczyn? Żaden wyczyn. Antoni Stanek to był prawdziwy wyczynowiec. Swego czasu prezes gminnej spółdzielni w Bobowej pojechał autobusem PKS na delegację do Nowego Sącza. Sprawy załatwił, ale okazało się, że jakoś źle oszacował koszty tej podróży i zabrakło mu pieniędzy na bilet powrotny. Prezes nie kombinował za dużo, tylko wyruszył do domu piechotą. Nie wiem, ile mu ta pielgrzymka zajęła. Najgorsze, że sprawa jakoś wyciekła i opisałem ją w Gazecie Krakowskiej. Nieważne, że w rubryce Sądeckie Marginałki, że z przymrużeniem oka, że to był żart. Wybuchła Trzecia wojna światowa. Antoni Stanek obraził się śmiertelnie, bo naruszyłem dobre imię gminnej spółdzielni. Jeszcze bardziej obraziła się moja żona, która szykowała pozew rozwodowy, chcąc w nim napisać, iż do wiadomości publicznej wyciekają ściśle tajne informacje przekazywane mi pod małżeńską pierzyną. A wracając do dystansu Bobowa-Nowy Sącz. W sezonie lubię sobie, skoro świt, wyskoczyć na delikatny trening. Takie 40 kilometrów przed śniadaniem to idealny sposób na dobry początek dnia. W tych przejażdżkach często zapędzam się pod Nowy Sącz. Kiedyś złapałem gumę w okolicach Librantowej. Zapasowej nie miałem, w butach kolarskich nie da się zrobić kroku, więc sterczę jak cięcioł przy drodze i czekam na zmiłowanie, które nie nadchodzi. O 7:15 jedzie kawalkada aut, ale akurat w przeciwną stronę. Wszyscy się spieszą do Nowego Sącza, do pracy, a ja wręcz przeciwnie, potrzebuję wrócić do domu. I nagle staje się cud. Przede mną zatrzymuje się najprawdziwsza limuzyna, a w niej Janusz Adamek, prezes Sądeckich Wodociągów we własnej osobie. Chwilę później siedzę w swoim przepoconym kolarskim mundurku na skórzanej tapicerce czarnego Citroena, a mój zdefektowany rower spoczywa wygodnie w wielkim bagażniku obitym welurem. Moim kierowcą jest osobiście prezes największej w Nowym Sączu spółki komunalnej, który akurat służbowo spieszy się do Tarnowa. Jedziemy, gawędzimy, aż tu nagle Janusz Adamek pyta. Daleko jeszcze do tej Bobowej? Przecież na takim odcinku to się można zmęczyć jadąc samochodem, a rowerem to już śmierć z wycieńczenia.